Hi guys! Trochę się tutaj nie widzieliśmy, ale przyszła wiosna. Kolejny sezon. Spróbujmy, okej? Problemem tutaj w tym wszystkim jest mój perfekcjonizm. To zawodzi. Ale musiałam sobie to troszeczkę przeanalizować, że czym ja chcę być tutaj dla was na tym YouTubie. I chcę być dosłownie tym. Nie Vogue'iem. Nie aż tak, ale po prostu takim czasopismem, które leży właśnie na tym stoliku kawowym, po które sięgamy, jak pijemy sobie kawkę, czy jemy sobie coś. Moja babcia zawsze tak robiła, że jadła i przeglądała gazetkę. Wiecie, o co chodzi? I to ma być też szczere i prawdziwe po prostu. Ale musimy się umówić, że nie bierzemy wszystkiego na poważnie. Jeśli są to vlogi, to pamiętajcie, że nie wszystko pokazuję, że jest dookoła po prostu tego o wiele więcej. I ja sobie tutaj po prostu będę nagrywała takie o sceny. Ogólnie problem ze mną jest taki, że ja nagrałam e, film ostatnio, który nawet e, został cały zmontowany, który był gotowy, nawet była miniatura, był gotowy do puszczenia w świat. Ale ja nie mogę siebie słuchać czasami. I jak często nagrywam nawet na TikToku, to bardzo, bardzo dużo wycinam, bo nie mogę siebie słuchać i się zastanawiam, kogo to interesuje, co ja mówię w ogóle. Who cares? Ale muszę sobie uświadomić, że ja też mam takich twórców, których oglądam i laska mogłaby mi gadać o jej ulubionym keczupie i tak bym słuchała. I to prawdopodobnie byłby mój ulubiony <laughs> odcinek. Więc postaram się nie wycinać tyle, więcej mówić, ale po prostu nie bierzemy wszystkiego na poważnie, okej? Ostatnio nie mam tak apetytu rano i moim ulubionym śniadaniem jest smoothie. Od kiedy dostałam to urządzenie, takie, ten blender taki malutki, to moje życie się zmieniło. Wrzucam po prostu cokolwiek, wszystko, co mam pod ręką i to zawsze wychodzi pyszne i to jest moje śniadanie. I love it. Miam. Jestem sobie chwilowo w Kaliszu, nagrywam sobie, sprzątam, staram się właśnie zdrowo odżywiać, jeżdżę na pilates i staram się trochę pochodzić. Nic ciekawego <laughs> ostatnio, ale wczoraj zrobiłam sobie małe zakupy. Pojechałam do Stradivariusa w Koninie, niedaleko Kalisza i kupiłam naprawdę kilka fajnych rzeczy, także potem wam pokażę, co kupiłam i jakieś takie nowe właśnie stylizacje. I mam dzisiaj dwie bardzo ważne współprace do nagrania, yy, więc powinnam się za to zabierać. Mój kalendarz mówi, że teraz. <sighs> Nie ma nic innego, co kocham na tym świecie bardziej niż prokrastynacja. Na początku dnia jeszcze mam energię, bo budzę się, jest okej, ale potem taka na przykład później już dwunasta, trzynasta, to jest najlepszy moment na prokrastynację. I później zabieram tą pracę, jakiś montaż i tak dalej do łóżka i leżę w tym łóżku, nie wiem, do godziny dwudziestej drugiej, po prostu do momentu, aż mi oczy się zamykają, a bardzo chciałabym popracować nad takim mega balansem po prostu w tym wszystkim, więc yy, skoro nagrywam, to czas na zmianę i <laughs> wstaję od razu. Muszę podjechać jeszcze do domu po jedną paczkę. Stop, jeszcze muszę pokazać mój outfit.
Piżamka. Mój ulubiony sweterek do chodzenia po domu. Po prostu nie pamiętam, kiedy go ostatnio prałam, chodzę w nim cały czas. Kapcioszek. Co ja mam z outfitami po domu? Ja mam więcej y, rzeczy po domu niż takich do wychodzenia. Ja później chcę iść na jakiś event i wybrać coś fajnego i nie mam co się ubrać, bo mam same rzeczy comfy po domu. Kiedyś pokazywałam wam kalendarz, więc daję wam update, że tak, cały czas mam tablet i na nim rozpisuję sobie po prostu wszystkie swoje głupotki, ale korzystam z tego kalendarza Apple do rzeczy, gdzie potrzebuję się widzieć jakby z kimś innym i w ogóle są tutaj fajne takie w ogóle kolorystyczne oznaczenia i już robię tak od dłuższego czasu, cały ten rok na pewno. I mam na przykład kolorystycznie zrobiony kalendarz z moją menadżerką, gdzie sobie wpisujemy jakieś materiały czy, czy publikacje. To wam mogę pokazać, bo to już było dodane i tu, że na przykład właśnie mam materiały wysłać. E, czy mam właśnie trening, czy zajęcia z francuskiego, naukę mam jakoś na żółto, treningi i takie self-care rzeczy na zielono, jakieś rzeczy z pracy, tutaj coś nie pykło z tym pilatesem. No, takie jakieś self-care rzeczy na zielono, jakieś rzeczy z pracy też na różowo, aczkolwiek ja swoje rzeczy, na przykład tak jak widać dzisiaj, nic tutaj nie jest napisane, zapisuję sobie, rozpisuję sobie normalnie na iPadzie, jak na przykład to, że właśnie teraz nagrywam tego vloga, czy to, że ja muszę sobie nagrać te rzeczy, które jutro mam wysłać. Sobie to zapisuję bardziej u siebie lub w ogóle korzystam też z przypomnień, tutaj troszeczkę widać. Ale no, fajnie mi się to sprawdza. Mam też kalendarz z Zuzią wspólny, gdzie sobie jakieś tam rzeczy wpisujemy do pracy, czy, czy właśnie ten kalendarz wspólny z menadżerką. Super to jest opcja, mega fajnie. No i mam to też nie tylko tutaj, ale też na telefonie i na tablecie. Jak chcę sobie zerknąć, czy coś sobie dodać, to w każdym momencie mogę. Jest tak po prostu czysto, a na tablecie mam takie swoje, wiecie, głupotki trochę i takie swoje rzeczy. Po prostu. Nie mam tapety. Uwaga, mocna informacja teraz. Nie zrobiłam vision board na ten rok i już jest dwudziestego marca. Nie wiem, ale styczeń właśnie spędziłyśmy w Nicei. I później jakoś mam to cały czas z tyłu głowy, ale nie mogę się za to zabrać. Nie mam tapety. No, powinno to być jakiś vision board czy coś w tym stylu. Ale są takie fajne właśnie, że mam tutaj przypomnienia, tutaj mam ten kalendarz, który sobie leci i w ogóle. Miałam tutaj... Nie wiem, co się z tym stało. O. Tak było cały czas, nie wiem, czemu zniknął. Po prostu jakieś tam zdjęcia się pokazują. Malutki reality check, że nieważne, jak czyjeś życie wygląda w social mediach, to wszyscy, zarówno ty, jak i ja, mamy problemy i prywatne rzeczy. I nie wiem, czy wrzucę ten fragment, ale spójrz tylko, jak łatwo byłoby pominąć to. I teraz po prostu przejdź do następnego klipu. Witam w moim studio. Dzisiaj takie studio jest zrobione. Potrzebowałam jakiegoś kolorku w tle, więc lampeczka tutaj sobie stoi na statywie. Tutaj podgląd, tutaj będzie scenariusz, brief. No i nagrywamy. Mam jedną do nagrania współpracę Skincare'ową, właśnie to na YouTube, a potem się przerzucam normalnie na TikToka i nagrywam make-up. Wieczorem sobie zmontuję, jutro wyślę. I love it! No hej, minęło trochę czasu. Pokażę wam, co wczoraj kupiłam w tym Stradivariusie, poprzymierzam sobie, bo zawsze w ogóle zanim rozpakowuję zakupy, to muszę zrobić sobie taki haul. Kiedyś jak wracałam z zakupów z rodzicami, to zawsze im pokazywałam, bo zawsze się na zakupach rozdzielaliśmy w galerii. I im potem pokazywałam, co sobie kupiłam, albo jak byłam z mamą na zakupach, to pokazywałam tacie, co sobie kupiłam. Więc zawsze sobie jeszcze przymierzam i przymierzam sobie jeszcze z jakimiś swoimi rzeczami, bo też ważna rzecz przy robieniu zakupów, żeby zawsze już w momencie przymierzania pokminić sobie, czy mamy jakieś inne rzeczy, które by pasowały do tej rzeczy. I czy możesz zrobić przynajmniej trzy outfity z tą rzeczą. Dopiero wtedy można kupić, bo jeśli kupujesz coś, bo ci się podoba, ale nie masz nic, co by do tego pasowało, no to trochę to nie ma sensu. Więc poprzymierzam sobie i poodkładam sobie rzeczy. E, nagrałam jeszcze TikToka właśnie o tych spodniach. Wow! Mega takie comfy spodnie znalazłam i aż wstyd, ale kupiłam trzy pary, bo po prostu nie rozumiecie, jak ciężko jest takiej wysokiej osobie jak ja znaleźć idealnie długie spodnie, jeszcze żeby były takie comfy i po prostu, no, są naprawdę idealne, więc wzięłam sobie trzy parki, szare, czarne i potem jeszcze granatowe w prążki i w ogóle warto przymierzać inne rozmiary, tak jak wam się to podoba, a nie na siłę na przykład się wciskać w S-kę. Przestańmy traktować tak na poważnie rozmiary. Ja mam je w rozmiarze X L. Mam dosłownie tutaj zakupy i mam rzeczy od rozmiaru X S do X L, więc po prostu tak jak mi każda z tych rzeczy najlepiej siedziała po prostu. Eee, tak tutaj jak się nagrywa poziomo, to ciężko tak całą sylwetkę pokazać. Boskie. Nie mają idealnego, cudownego składu, bo mają trochę poliestru. E, jeśli chodzi o poliester, to najbardziej mi przeszkadza w górach, bo nie wiem czemu, ale jak mam poliestrowe rzeczy, to bardzo się pocę i ten pot ma aż wręcz inny zapach, jakby po prostu, nie wiem, poliestrowych, serio tak jest. E, więc na to bardzo zwracam uwagę, ale nie ukrywam, że te spodnie mają być takie daily, których mi nie będzie szkoda nawet jak się zniszczą. Po prostu daily spodnie, tak trochę po domu, trochę na spacer, trochę do pociągu, w podróży i tak dalej, i tak dalej, więc e, it's okay. Warto też mieć takie rzeczy. I kosztują dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Najbardziej to mi się w ogóle te szare chyba podobają. O, ciemne szare. Jeszcze były jasne szare, takie jak e, ta bluza. Też mnie kusiło, żeby je wziąć, ale mówię, nie no, przesada, przesada. Kurczę, ale miałam komplet, ale ten ciemny szary jest śliczny. Mhm. A te znowu granatowe do granatowego sweterka będą super. Kurczę.
No nie żałuję. I super kamizeleczka taka rozszerzana tutaj, z takim tutaj jakby trój, trójkącikiem. Bardzo mi się spodobała. Kurczę, nawet fajnie by wyglądała z tymi właśnie spodniami czarnymi. To trochę jak komplet jakiś taki, a bardzo, bardzo wygodnie. Przymierzę sobie ją jeszcze z jakimiś jeansami. No powiem wam, super cool! Te jeansy w ogóle z gwiazdkami na pupci. Fajnie. Co ja tu jeszcze mam? O! To o to mnie w ogóle strasznie dużo osób pytało, jak na Instastory wrzuciłam. Taka koszula wiązana. I tutaj też rozmiar L wzięłam. No przeurocza jest. Nie wiem, o co chodzi, ale Stradivarius killed it. Naprawdę. Mi się tyle rzeczy w ogóle podobało na stronie, dlatego pojechałam w ogóle do sklepu, ale niestety po prostu nie wszystko było chyba nawet w tym sklepie dostępne, więc jeszcze mi się więcej rzeczy podobało. A i tak dużo rzeczy przymierzyłam, dużo rzeczy kupiłam. Super, że są spodenki. Tak powinno być w każdej spódniczce moim zdaniem. It's cute. Nie jestem pewna, jak to wystylizuję, ale mam tutaj jeszcze takie super sweterki z guziczkami, taki dobry, fajny basic. Wrzuciłam w ogóle jakiś fragment z przymierzalni na storkę i ktoś mi napisał, że jego Stradivarius tak nie Stradivariusuje jak mój. Trzeba po prostu wejść, mieć wizję i przejrzeć każdą jedną rzecz pojedynczo i zobaczyć, czy to ma to potencjał. For real. Bardzo mi się podoba ten top z guziczkami i wzięłam też żółty, bo mam jeszcze żółte spodnie. I szczerze, najmniej pewna z tych całych zakupów jestem właśnie tych spodni, bo w teorii leżą fajnie. Mają tutaj e, takie fajne mm, te guziczki i to zapięcie tutaj. Mam żółte konwersy. Kocham ten kolor. Fajnie wyglądają właśnie z, z tą bluzeczką. Ale w praktyce nie wiem, jak często będę po nie sięgać. No nie wiem. Co myślimy o nich? Zwrócić je czy je zostawić? No top jest boski i mam jeszcze jeden komplecik zamszowy. Uwaga. Super cool. Moim zdaniem nie wygląda w ogóle, jakby był z sieciówy. Tylko, nie wiem, czy ktoś pamięta, ale nie cierpię takich guzików. Ale jestem w stanie to przeboleć. Nie przeszkadzają mi tak tutaj. Naprawdę w ogóle w dotyku jest tak przyjemny. Fajny ten zamsik. Zamsik. No i oczywiście mamy też spodenki. I widzę to tak, na przykład z tym topikiem, ale białym i na przykład kozakami jakimiś, z kowbojkami na jakiś wiosenny event, czy nawet na jakiś festiwal latem. Bardzo mi się spodobał ten kolor zamszu, bo nie jest taki ciepły. Często robią takie bardzo ciepłe. Tutaj fajnie odbijają się moje włosy na pewno na nim. Trochę ta kamera przekłamuje kolory. No i to tyle. Jeszcze kolczyki kupiłam świeże. Wiecie co, ja się nie nadaję do jakichś droższych kolczyków. <laughs> Strasznie nie szanuję biżuterii. Po prostu przez te wyjazdy rzucam tą biżuterię do tych woreczków randomowych, jakichś pudełeczek. Gubi mi się to wszystko. Ja już znowu nie mogę znaleźć połowy pierścionków. Są w różnych torebkach wszędzie, po prostu w randomowych miejscach je znajduję, więc Nie, a ta kurteczka oczywiście, oczywiście nie musimy to w komplecie nosić, kurteczka może być jeszcze oddzielnie. You keep on running around with other women in town. Przyjechałam na spacerek. Czemu przyjechałam? Bo ogólnie podjeżdżam sobie zawsze samochodem do jakiegoś parku i tak dalej i idę sobie na jakiś spacer. Ostatnie dwa tygodnie byłam w Kaliszu i zrobiłam sobie taką zasadę. Miałam po trzy razy pilates w tygodniu i zrobiłam sobie taką zasadę, że w te dni, kiedy nie mam tego pilatesu, to będę sobie chodziła na spacerki i, i dużo mi dają. Nie chcę marnować za dużo czasu, bo po prostu jest już zaraz zajdzie mi słońce, jest siedemnasta trzydzieści, ale w ogóle jakoś mega ciepło, jest czternaście stopni? Ciepło. Hmm. Więc będzie na pewno mega przyjemnie. Wow! Pomaga mi to tak, wiecie, troszeczkę się... Coś mi tutaj piszą. Pomaga mi to trochę tak yy, po tym przebodźcowaniu się, nagrywaniu, montowaniu i tak dalej, żeby troszeczkę się po prostu wyciszyć i puszczam sobie zawsze mój ulubiony podcast. Mam taką zasadę z podcastem Emmy Chamberlain. To jest mój ulubiony podcast, słucham go od samego początku i wszystkie, wszystkie odcinki przesłuchałam, niektóre kilka razy, ale mam kilka nieprzesłuchanych, bo zrobiłam sobie teraz taką zasadę, że słucham go tylko na spacerze, żeby nie marnować tego w domu, tylko mieć zawsze coś, co mnie mega jara na spacerze do słuchania, więc zawsze sobie puszczam ten podcast i idę sobie na spacerek. Jestem w stanie zrobić jakieś takie siedem tysięcy kroków zwykle tą trasą i bardzo mi to pomaga. W ogóle super były te dwa tygodnie teraz w Kaliszu. E, już trochę nie mogę się doczekać, aż pojadę do Warszawy na jakiś event i w ogóle, bo jednak no, bardzo lubię to wszystko oczywiście, ale troszeczkę się tak wyciszyłam, troszeczkę się tak uspokoiłam, bo czuję, że mam wszystkie składniki na to, żeby być szczęśliwa i spokojna. To nie zawsze tak jest. Nie wiadomo czemu, ale zastanawiam się tak szczerze nad pójściem do psychologa, podjęciem się jakiejś terapii i tak dalej. Tylko nie wiem, czy mam po prostu wystarczająco teraz czasu, siły emocjonalnej, jakkolwiek, czy jest coś takiego, nie wiem. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, żeby się teraz tego podjąć w tym momencie, bo jednak lubię coś robić, jak już coś robić, to dobrze i w coś się zaangażować. Więc nie wiem. Też czuję, że początki będą ciężkie, bo byłam e, dwa razy na terapii w swoim życiu i bardzo, bardzo płakałam tam. A, pomijmy temat. Ale po prostu to było to takie, wiecie, rozdrapywanie ran. I niepotrzebne to jest po prostu mi na ten moment. Na pewno będę chciała to zrobić, tylko nie wiem, czy po prostu teraz bym to udźwignęła psychicznie. Zaangażowałam się teraz bardzo w pilates. Uczę się cały czas francuskiego i kurczę, dużo czasu to w ogóle wszystko, wiecie, zajmuje, bo jeżdżę na ten pilates jeszcze do innego miasta. To jest pół godziny w jedną stronę, pół godziny w drugą stronę, to już jest dodatkowa godzina. Godzina treningu, no to już są dwie godziny z dnia ściągnięte.
E, kiedy siedzę w samochodzie niestety. No i francuski to też mam dwa razy w tygodniu lekcje. Jeszcze coś tam zrobić, jakieś zadanie, coś ten. Kurczę, tak ten czas ucieka, naprawdę. Ale z kimś złapałam kontakt wzrokowy. No więc idę na spacer, pewnie po spacerze już nic nie nagram, bo wrócę. Zrobię skincare i położę się do łóżka i będę montować. Montować reklamy, które dzisiaj nagrałam, żeby jutro je wysłać rano już do akceptu. Jutro mam fajny dzień w sumie. Jutro mam taki fajny dzień, że jest taki cały zaplanowany. Że tak naprawdę mrugnę teraz okiem i będzie już weekend. Bo rano jedę na pilates, później mam właśnie francuski i później idę na wybielanie zębów. To na pewno nagram o tym TikTok. Potem posprzątam mieszkanie i będzie weekend. Ostatni weekend zrobiłam sobie bez telefonu i bardzo mi się to spodobało. I mam nadzieję, że teraz też tak zrobię. I może pójdziemy jutro wieczorem na jakąś kolację. Mega mnie cieszą weekendy, bo czuję, że jeśli traktuję weekend tak jak weekend, tak naprawdę, to jestem bardziej potem produktywna przez cały tydzień. Tak mam troszeczkę na co czekać, na tą taką właśnie pustą głowę, nic sobie w tym momencie nie zapisuję w weekendy, a jednak ten balans gdzieś tam zagubiłam. Idę.